Dobrze, dobrze, Hania. Idziemy na wystawę Przemysława Truścińskiego.
Stosunkowo nowa, otworzyliśmy się w 2023 roku i mamy takie dwa cele, dwa tematy, które nas najbardziej interesują. Po pierwsze komiks, do tego mamy wystawę Anatomia komiksu, która opowiada jakby o tym, czym jest w ogóle to medium. Ktoś z Was czyta komiksy, coś kojarzycie?
Z mojej przeszłości sobie też przypomniałem o tym, o moim wychowaniu, czyli musiałem się troszeczkę tak naprawdę cofnąć wręcz do dzieciństwa. Ja w wieku 8 lat w jakimś sensie jestem szczęściarzem, bo naprawdę jak miałem 8 lat, to postanowiłem, że będę rysował komiksy. Nie tylko, że będę rysował, bo to już wiedziałem, że będę robił, ale zupełnie świadomie zdecydowałem, że będą to komiksy. Wbrew temu, co wszyscy mówili i wbrew tym wszystkim, którzy mnie próbowali od tego odciągnąć, ponieważ komiksy uwielbiam i zawsze wiedziałem, nawet jako dziecko, jakie możliwości daje komiks. W komiksie możecie opowiedzieć wszystko. Na każdy temat. Cokolwiek by wam teraz nie przyszło do głowy, w komiksie da radę to opowiedzieć. Też zostałem zaproszony do takiego przedsięwzięcia, które w Warszawie się ukazywało, czyli takie powieść w odcinkach, miejska powieść w odcinkach. I bardzo dużo różni pisarze byli zapraszani, żeby dopisywać kolejną część, jakby tworząc jedną historię, ale z różnych fragmentów, którzy pisali różni pisarze. I to są też moje autorskie różne prace, które po prostu robię dla siebie, nie patrząc, co się komu podoba, to jest moje i to jest to coś, co chciałem wam jako tutaj publiczności zaprezentować. Ale na przykład robię w różnych zleceniach też i szukam jakiejś swojej drogi artystycznej w tym. Na przykład te dwa portrety to są do filmu Stacja Warszawa. Bo
To mi się kojarzy z Małym Księciem. Tak, właśnie tak chciałam powiedzieć.
To jest, proszę ja was, jeden z najważniejszych w ogóle rysunków w ogóle w historii gamingu, a na pewno w Polsce. To jest w ogóle rzadka okazja, że ja to pokazuję tutaj w formie oryginału, w tak publicznym miejscu, bo to jest rzecz już absolutnie historyczna. Jak widzicie, to ma 21 lat już ten rysunek. Jezu, on jest starszy od was. Grubo. I to jest faktycznie od tego rysunku zaczyna się historia Witchera, jeżeli chodzi o jego wizualizację, jeżeli chodzi o współczesną kulturę. Henry Cavill, Hemsworth i inni nie mieliby roboty, gdyby nie narysował tego rysunku. Więc od niego wszystko się zaczęło i to jest faktycznie, w sumie powinna być złota ramka. Miał go wciągnąć do prezentacji, nie? Którą następnego dnia miała do Los Angeles lecieć razem z ekipą. Nie skonsultował tego z nikim, nawet z szefostwem. I teraz zobaczcie. Zrobił tak. Wyciął to, wkleił tu i macie już tego Wiedźmina, co cały świat zna. Tam widać, jest w albumie otwarte, dokładnie jak on przykleił tą twarz. Nie pytał, zrobił i tak się tworzy historia. Tylko wy o tym wiecie, nikomu nie mówcie. Pamiętajcie.
Zastanawiałam, bo jednak na niektórych tych pracach praktycznie nie widać żadnych takich ołówków, ani że to, bo mówił pan, że dużo prac po prostu jest nieplanowanych, na zasadzie wszystko jest na bieżąco po prostu wymyślane. I czy na przykład, jeżeli to były jakieś ilustracje albo po prostu do jakiejś, nie wiem, kolekcji, to czy było na przykład kilkanaście podejść do jakiejś pracy, bo na przykład technicznie na przykład marker po prostu jakoś źle pracował albo coś nie siedziało po prostu i było na przykład.
Wiesz, jedynym problemem tak naprawdę jest to, jak Jak ci zwyczajnie z jakichś zupełnie niewytłumaczalnych rzeczy, wiesz, to tak czasami jest, no nie idzie.
No tak.
Czasami baniak dobrze pracuje, a czasami po prostu nie wiadomo, jakie, wiesz, ile masła zjadłem i jestem, wiesz, zaczopowany. Natomiast zupełnie tak na serio, większość jednak, przynajmniej jak to Sacrum Profanum, czyli tam na początek, wszystkie najbardziej moje, to większość to ja robię, po prostu z głowy leci, to wiesz, no tak trochę jak tutaj, nie? Czasami po prostu więcej myślę. Tutaj jest trochę żywiołu i oczywiście będzie niedoskonałe i ja oczywiście będę strasznie potem na siebie bluźnił, że takie nieładne rysunki to rysuję, bo i że do bani. Natomiast większość to jednak jest taka zupełnie, no po prostu się wylewa w człowieku. Czasami oczywiście pewne rzeczy sobie zakładam, no bo tak jak mówiłem, jest też dużo rzeczy, które, ale one są już związane z projektami, zwłaszcza z komiksami, no to tam trzeba bardzo dużo myśleć.